Witam Państwa serdecznie razem z Czarkiem.
Witam Państwa.
Będziemy dzisiaj odpowiadać na Wasze pytania, które zadaliście w ostatniej interakcji we wrześniowym horoskopie tygodniowym. Więc tak, zaczniemy od barana. I pierwsze pytanie dotyczyło Diany i Roberta. Diana zapytała, co mnie czeka w miłości i właśnie będziemy sprawdzać wahadłem, czy ta relacja będzie trwała, czy nie będzie trwała. Najpierw zobaczymy wahadłem, jak to wygląda. Diana 24 marca 98 rok i Robert 9 listopad 98 rok. Już patrzymy.
Wahadło daje jednoznaczną odpowiedź na tak.
Więc widać, że na pewno ta relacja ma szansę przetrwania i będzie trwała. Oczywiście zobaczymy w kartach dodatkowych, które nam też określą, co zrobić.
Tak, wyciągam teraz dodatkowo kartę runiczną żywiołu. Mamy tu żywioł powietrze, jasne myśli, świeże aspekty.
Czyli na pewno będzie dużo tej relacji do wyjaśnienia, tak żeby było między Wami wszystko jasne. Czasem trzeba pójść na kompromis.
Teraz dobieram kartę runiczną Gebo. Dawanie i branie w harmonii ze wszystkim.
Tak, bo powinniście tyle z siebie dawać, ile otrzymywać od drugiej strony. To oznacza, że jeśli dajesz partnerowi tego uczucia dużo, takiej atencji, zainteresowania, to też wymagaj, żeby to było z drugiej strony równomierne.
Teraz dobieram wyrocznie kart ze zwierzęcych i mamy tutaj żółwia. Powolni i wytrwali wygrywają wyścig.
Że czasem warto powoli, a wytrwale dążyć do celu, więc w tej relacji nie należałoby robić coś na siłę, coś na szybko. Raczej jest tutaj pokazane, żeby troszeczkę zwolnić tempo.
<clears throat> Wybieram teraz 5 kart z kart Tarota.
które dopowiedzą resztę do pytania zadanego przez klientów. O, tu akurat sama karta wypadła, sama chciała wyjść, proszę bardzo.
Sama chciała wyjść. Dobrze, więc tu jest tak, że powinniście bardzo w tej relacji pójść na kompromis. Tu jest pokazane, że więcej rozmów, przyjaźń powinna też być między wami, a nie tylko po prostu życie obok siebie. Jest pokazane, że za mocno skupiacie się, jedno dla drugiego chce być po prostu absorbujące. Jest pokazane, że powinniście więcej czasu dla siebie poświęcać i dla swoich przyjemności. Widać, że ta relacja ma szansę trwania. Ja nie będę wiedziała na całe życie, ale na pewno przez okres najbliższych 2 lat trzeba pomyśleć o tym, żeby pójść na jakiś kompromis, no to wtedy ta relacja będzie wiele lat jeszcze trwać. To wszystko, co mogę powiedzieć dla Diany, która pytała o Roberta. Dobrze, teraz przejdziemy do kolejnej osoby spod znaku barana, która prosi o dalsze wskazówki, jeśli chodzi o związek. Więc zobaczymy też, czy związek będzie trwał, czy ma sens, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, czy ma szansę trwać ten związek. Pani Helena pyta o Piotra. Helena 25 marzec 65, a pan Piotr 6 kwiecień 67.
Wahadełko wskazuje jednoznacznie odpowiedź na tak, czyli
Czyli
związek będzie trwał.
oto bardzo dobrze. Zobaczymy teraz w kartach.
Runiczny żywioł. Co tu nam karty żywiołu podpowiedzą? Mamy tutaj żywioł ogień. Transformacja, siła napędowa.
Czyli na pewno ta relacja potrzebuje dużo zmian, żeby mogła ruszyć z taką właśnie ognistą siłą napędową. W waszym związku powstała taka nuda,
Karta runiczna dopowiadająca z wyroczni runicznych to jest Perthro, wykorzystywanie szans, wolny wybór.
więc macie wolny wybór i powinniście wykorzystać każdą szansę, żeby móc się w relacjach dogadać. Czasem trzeba się uciszyć, bo widać po dacie urodzenia, że bardzo ciężko będzie wam się tutaj porozumieć.
Z kart wyroczni zwierzęcych wyciągamy i mamy tu nietoperz. Odrodzenie jest pewne.
Czyli na pewno macie szansę, że jak nawet mielibyście jakąś kłótnię, sprzeczkę, istnieje szansa na to, że wasza relacja będzie trwać.
I dobieram 5 kart z kart Tarota dopowiadających.
I karty Tarota dopowiadające tutaj mówią w ten sposób, żeby troszkę zwrócić też uwagę na wszelkie zmiany, które dokonujecie, jeśli chodzi o waszą relację. Widać, że na pewno wszystko między wami będzie bardzo dobrze. Dużo będzie zmian, dużo przejrzy też partner na oczy w tej relacji i na pewno zmieni się. No wiadomo, nie na całe życie, tego nie będę wiedzieć, ale widać, że relacja będzie między wami trwała. Na pewno dojdziecie do porozumienia. Przede wszystkim to pani ma tą rolę przewodnika w tej relacji, więc na pewno się dogadacie. To tyle, co mogę powiedzieć dla pani Heleny, co pytała o Piotra. Teraz przejdziemy do kolejnej osoby, do Barana. Pani Joanna pyta, czy oświadczy się jej Tomasz do końca roku. Tomasz, 14 grudzień 79. Joanny nie mamy daty, ale zobaczymy, czy Tomasz się oświadczy do końca roku.
Wahadło ewidentnie wskazało odpowiedź na tak, choć nie do końca było zdecydowane na początku, co chcę odpowiedzieć.
Więc zobaczymy, co jeszcze tutaj karty nam podpowiedzą w sprawie tych oświadczyn.
Ale zobaczymy, co tutaj karta runiczna żywiołu. Mamy tutaj Aett Freya, dom wspólnota, czyli
Czyli na pewno jest na tak, macie taką możliwość wspólnego bycia ze sobą.
jest możliwość, że to karta runiczna odchyla, dziedzictwo, przekaz tradycyjnej wiedzy.
Czyli widać tutaj, że na pewno będzie to trwało jeszcze dalej, niż byście mogli to przypuszczać, więc to jest taka poważna, dłuższa relacja między wami.
Zobaczymy, co tutaj wyrocznia kart zwierzęcych na to nam podpowie. Dopowie. Tutaj mamy konik morski. Obserwuj i czekaj.
Czyli trzeba nie pospieszać partnera na siłę, więc jeśli z jakichś przyczyn przełożyłby zaręczyny, czyli oświadczyny na początek roku, to nie być obrażonym, ale myślę, że będzie to do końca roku, ponieważ wahadło nam wskazało na tak. Jednakże tu jest karta ta ostrzegawcza, żeby na to zwrócić uwagę.
I dobieramy 5 kart z tarota. Czy zaręczyny do końca roku się odbędą? Proszę bardzo.
No i tu jest pokazane, że też twierdząco się odbędą i to będzie niespodzianka. Więc będzie przygotowywał jakąś niespodziankę, więc warto też być cierpliwą osobą. Widać, że będziesz bardzo zadowolona z tego i widać, że ta relacja też będzie szła bardzo do przodu. Jest to bardzo poważny związek i bardzo dobry mężczyzna. To tyle, co mogę powiedzieć dla Joanny i Tomasza, która zapytała właśnie o Tomasza, czy się oświadczy. To wszystko, co możemy powiedzieć, jeśli chodzi o znak zodiaku Baran i o Wasze pytania. Także dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję również.